Ty kurwa, Żydzie jeba.
Pod czym są emotki,
Pod dwójką masz palec, pod jedynką masz taniec. Tylko nie twerkuj.
O Jezu.
No,
Daj mi to mięsko.
Co kur... Ten, do próżni.
Kurwa. Nie, ja nie chcę być.
O matko, ale będzie blurowanie. Dobra, ty, Moons, nie? O, mamy to. Ej, tu się scroll nie działa, ty. Dobra, na co by pan, że chciał je leczyć? Marsz, ofensa,
Na co chciałbym umrzeć? Raka płuc.
A ja przez covida, dobra, no co?
Drżyjcie, głupcy. Ja, Merazmys, mam raka płuc. A zobaczymy, będę klikał, dopóki guzik się nie zepsuje.
Co? Dobra, idziemy na marzec. Idziemy! Lecimy!
O tak. Mam na coś uważać, czy mam się... Mamy na coś uważać? Czy się wyjeba?
Co ty pierdolisz?
O Jezus Maria.
Czy po jakiemu? Witamy na Marzecu. Marzecu.
I do dziury, hopla!
Nie, tam nie, tam nie.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. And it's weighing down heavy on me, and it's not okay.
<laughs> Skąd wyleczę cię?
And sign into your ship's We trust you will be a great asset to the company.
Witam. Tam po raz drugi, że tak powiem.
Great, great asset to the company.
Ląduj tym.
Asset, great, great, great asset to the asset.
Aha, teraz komputerek jest gdzie indziej.
No bo przemieściłem.
Great, great asset.
Nie chce mi się co rundę tego ustawiać. A mi jeszcze router kabum zrobił.
No tak. Mój komputer! Mój komputer!
Co?
O! Dobra.
<laughs> Nie!
<laughs> Dzień dobry.
Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
<laughs> Mokasynie, co to taki niemowny się stałeś, tak?
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
Chuja nie widzisz mnie, <laughs> nieważne. Nie pierdolę cię.
We trust you will be a great asset to the company.
Mam ciebie kurwa serdecznie dość, kurwa, zamknij to.
Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset to the company.
Zamknij to. Mam ciebie serdecznie dość.
Asset, great, great asset.
Do widzenia. Nie. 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 Przestań psa dusić. Nie. No Z. Nie. Nie.
Szkodnik. <laughs>
Sama gdzie jest szopa?
Nie ma.
Nie ma ci pan, panie kierowniku, spokojnie, tylko wciągnąłem dupą. Don, kurna Don. Mam dość.
Hopla.
Chodź.
Dobra, do dziur nie skakać, wysokość zabija. Nie, głupia ta gra. Już mi się nie podoba.
Don sit Sherlock.
Don't shit Sherlock.
Kurwa, stamina.
Don't... No way! Chodź. Ten paku.
Dzień dobry.
Dobra.
Ej, mamy latarkę.
Nie.
Nie wiem, to ciemno tu.
Nie sprawdzę.
Są chyba jakieś pułapki?
Aha. O, co to było? Co?
Ej, ja się boję, że dostanę jumpscare'a, idź przodem. <laughs>
Kurwa. Cio? Ty coś dwa razy hukłeś, słyszałeś?
Nie wpierdalaj mnie nawet, mam słabe serce.
Ej, nie? Bo co?
Ciemno tu.
Nie. Ty, bo jak się zgubimy, to będzie kurwa przejebane. Dobra, idziemy do parku.
Co to było?
A!
Halo, nie widzę cię, ej, gdzie jesteś?
Mhm.
O. <laughs> Ej, a czemu tak ciemno? Są latarki w tej grze. Nie wiem, czy tutaj prądu nie wynaleźli. Próbuję jeszcze raz otworzyć drzwi bez ostrzeżenia, to naprawdę zawał.
Peekaboo.
<laughs>
O!
O, park.
Piwo!
Hell yeah!
O, ty! Patrz to, gdzie ty jesteś? Nie! Nie!
Gdzie ty jesteś? FFB? Przytrzymaj prawy przycisk myszy, jeśli zdechłeś. Nie.
He. Jakby to powiedzieć, trochę nie zauważyłem tej dziury w barierze. A tak tylko trochę.
Chcesz mi coś wyjaśnić?
Za ile? Za 5 minut?
Wszystko git? Mhm.
Trochę nie zauważyłem dziury w barierce, sorry. <laughs>
<coughs>
To wcale nie tak, że darłem mordę Helię i skoczyłem.
Mam po prostu siebie, kurwa, dość.
<laughs> O!
Nie!
Stało. Czemu tak krzyknąłeś?
Widzisz, że ta jebana planeta zalana deszczem.
No i co z tego?
Że ciebie pierdolę. No i to będzie koniec.
Ja mam coś na głowie?
Ja mam coś na głowie.
O, a teraz można pływać?
Nie. Dobra, chodź, spróbujemy.
Nie, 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 żartowałem, lepiej nie.
Teraz trochę za późno na żartowanie, wiesz? Na jebany piorun.
Masz jakiegoś niezłego ptaka na łbie. O, już nie masz.
Na pokaż.
Oho.
Co to znaczy?
10 minut.
Nie zgadzam się.
A wiesz co ja na to? Idę skakać.
Nie.
Co to za śmieszny przełącznik? <laughs>
Gdzie tu masz przełącznik?
Nie wiem gdzie. O, magazyn! Piwo! Jak to wziąć?
Flaszka!
Halo?
<gasps> Chodź tu, chodź tu, kurwa. <laughs> Chyba jebło.
Jakiś pojebany.
<laughs>
Jak wziąć piwo?
We have a... Oh fuck!
O.
Wiesz, co ten pokój oznacza?
Nie.
Bracken room.
Czyli?
To znaczy, że patrz za siebie. Bo inaczej przemiły kolega ci skręci kark.
No ja nie gram w tą grę, pierdol się.
<laughs>
No ale tak na serio?
No?
Czy to kolejna gra, w której będę musiał...
Tylko
Czarny?
Obawiam się, że działko!
Nie, wychodzimy stąd. Czarny coś.
<laughs>
Jezu, ja nie lubię takich gier, ja będę darł mordę!
A będziemy w jeszcze gorsze grali.
No chyba cię popierdoliło coś. Nie, jak się we mnie rzucisz, to się...
O, nie wybuchło.
<laughs>
Weź to świecące gówno i wracaj do shipa. Dobra, to było na tyle z tego jakże przepięknego materiału.
Dobra, idę jeść
Z wami był Mokasyn i ten Tuchhead.
Budzi w dupę.
<laughs> Liczcie na więcej odcinków. Na jelo. To jakże przepięknym.
Aha. O tak, daj mi to mięsko.
Żegnamy się.
Ty.
<laughs>
Chodź tu.
Nie!
<laughs> Diament gejowski.